Hejka, hejka! W dzisiejszym materiale trochę inaczej niż zawsze, bo porozmawiamy o tym, jak sobie radzić z swoimi założeniami, kiedy mamy słabszy dzień. Także zapraszam do oglądania. Nie mamy motywacji, nie mamy chęci, chcemy to wszystko rzucić i uwierzcie, że każdy z nas ma takie dni i to jest normalne, naturalne, ale kluczem jest tego, że jeżeli Ty ustawiasz sobie cel, dajmy na to, że schudniesz te, nie wiem, 5 kilo w ciągu jakiegoś czasu, to chodzi o to, że zaczynając, Ty już sobie ustalisz, co zrobisz w takiej sytuacji, kiedy przyjdzie ten dzień, bo on przyjdzie, uwierz mi, że nawet ja, kiedy uważam, że mam dość dużą dyscyplinę, też mam takie dni, ale dzięki temu, że ustaliłam sobie wcześniej, co zrobię, jak przyjdzie ten dzień, to jest mi łatwiej go przetrwać. Nie uznaję go, jakbym wszystko już nie miało sensu, co już zrobiłam, tylko po prostu to jest jeden dzień w skali tego całego czasu, tak? Jeżeli na przykład dbam o swoją aktywność fizyczną, dbam o swój jadłospis w ciągu tygodnia, a przyjdzie taki dzień po, nie wiem, 2 tygodniach, gdzie będę się czuła słabiej, będę chciała coś podjeść, to ja już wiem, że to jest jeden dzień w skali iluś. I to, że ja sobie pozwolę w tym dniu, dajmy na to, na trochę więcej kalorii, czyli zjem ponad program jakiś posiłek, to nie zmienia faktu, że cała moja praca nie poszła wcale na marne. Powiem Wam, że kiedyś właśnie jak bardziej mi doskwierały kompulsywne objadanie się, czyli zła relacja z odżywianiem, to ja robiłam następująco, że jeżeli przychodził do mnie ten dzień, kiedy ja nie czułam się na siłach, nie dałam rady przetrzymać swoich wyznaczonych założeń i zjadłam na przykład ponad program jedno ciastko, to ja już w głowie miałam coś takiego, że aha, zjadłam jedno ciastko, to już wszystko nie ma sensu, nawaliłam, jestem do dupy, to ja już mogę zjeść ile się da. I wtedy szło coś takiego, że Gdybym ja zaprzestała na tym jednym ciastku, to jest, nie wiem, 100 kalorii więcej, a ja już w głowie miałam coś takiego, już nie ma sensu, no to zjem wszystko. I szło całe opakowanie ciastek, mało tego, szło kolejne opakowanie, później już poczucie takiej beznadziei, że no to już jak się stało, no to idę jeszcze po pizzę, idę jeszcze po to, po to, po to i już jutro zacznę od nowa. A widzicie, jeżeli byście zakończyli na tym jednym, dwóch ciastkach, to jest tak naprawdę niewiele kalorii więcej, a jeżeli trzymaliście się 2 tygodnie, czy ile tam wcześniej swoich założeń, to jest tylko jeden dzień. Dlatego mówię na własnym przykładzie, że robiłam bardzo źle dla swojej głowy, dla swojej sylwetki, bo wahania w moim ciele, w hormonach były znaczne, drastycznie, bo w ciągu tygodnia trzymam się, hormony jakoś pracują na jakiejś wyznaczonym schemacie, a nagle dostają taki zastrzyk i cukru, tłuszczu, wszystkiego. Nie dość, że kalorii masa, to jeszcze te wszystkie składowe typu właśnie cukier, wszystko idzie w górę, wyrzut insuliny i tak dalej. No dramat, dla ciała to jest dramat i po takim dniu na drugi dzień, no to ja się czułam, jakbym miała kaca. Nie wiem, czy doświadczyliście czegoś takiego, kaca spożywczego, ale to jest straszne. Na drugi dzień się czujesz, jakbyś nachlał się nie wiadomo ile alkoholu. Nie dasz rady nic zrobić, wstać to już w ogóle, a iść na trening i w ogóle funkcjonować tak, jak byś funkcjonował, to jest nie do ogarnięcia. Potrzeba później 2 dni na to, żeby wrócić do takiego poziomu stabilizacji i zacząć sobie od nowa liczenie tych założeń, jakie sobie wyznaczyliście. Więc na własnym przykładzie mówię Wam, że to jest bardzo destrukcyjne zachowanie. I teraz ja bardzo dużo pracuję nad tym, żeby wyjść z tych zaburzeń odżywiania. Jestem, uważam, już o mega duży level do przodu. I dzięki temu, że się przygotujesz na ten dzień, że taki dzień będzie ten gorszy, że będziesz chciała sobie podjeść tą czekoladę, no to wtedy zrozum, ustal sobie plan, co wtedy zrobisz. Ja teraz mam coś takiego, że jeżeli jestem na takiej skrajnej redukcji, znaczy skrajnej, po prostu szybszej, to ustaliłam sobie, że jak przyjdzie taki dzień, to ja zjem, dajmy na to więcej warzyw, zjem więcej jakieś galaretki zero, albo po prostu zjem coś, na co mam ochotę, nie idąc w to dalej. Kupię sobie na przykład małe opakowanie czegoś, żeby nie zjeść tego całego opakowania i po pierwsze co, to się nie karam, bo wtedy robiłam coś takiego, że okej, zjadłam, no to na drugi dzień podwójne cardio, obcinka kalorii. To jest błędne koło, wyjście rozwiązania i w ten sposób tworzą się zaburzenia odżywiania. Co teraz ja robię? Okej, wydarzy się to? W porządku, to jest jeden dzień, pamiętajcie, trzymaliście się tyle, więc to jest jeden dzień, kiedy jesteście na nadwyżce kalorycznej, a może to jest tylko wasze zero kaloryczne, więc i tak nie przytyjecie przez to, tylko po prostu będziecie mieli więcej siły na następny dzień do treningu, do regeneracji i w ten sposób to wykorzystajcie. Jest to dodatkowa pula kalorii, która ma Wam dać szybszą regenerację, lepsze wyspanie się w tym dniu, a na następny dzień lecicie zgodnie ze swoim wyznaczonym celem, czyli wracacie do swojej normy. Nie obcinacie nic, nie dodajecie cardio i zachowujecie tą harmonię, lecicie dalej po prostu. To jest moja rada. Popełniałam te błędy, przez co właśnie pogłębiałam te zaburzenia odżywiania. Teraz mam czystą głowę dzięki temu, nie myślę o tym i to mi daje taki komfort, że stało się i już zapominam o tym. To było wczoraj, tak? Dzisiaj już jest dzisiaj, a nie rozkminianie kolejnego tygodnia, co tu jeszcze zrobić, żeby wyrównać tę pulę straconego dnia, jak to zrównać, co tu jeszcze obciąć, ile może jeszcze więcej wysiłku. Nie, nie, nie. Absolutnie nie. To jest jeden dzień, pamiętajcie, i to nic złego się nie stanie, tylko odpoczniecie. Także tyle ode mnie. Pamiętajcie, że równowaga i przygotujcie się na ten dzień, bo on nastąpi. I tak jak ja, podsumowując, ustaliłam sobie, że będzie ten dzień, zjem sobie więcej warzyw, zrobione mam galaretki 0 kalorii w lodówce, 0, może nie 0, delikatnie mają trochę kalorii, ale nie tyle, co ta normalna.
I w ten sposób się ratować. Kole mam w lodówce zero, w razie czego jest rozwiązanie, a jak nie pomoże, to zjem sobie to, na co mam ochotę, bo to jest tylko jeden dzień. Tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodziło i mówię to naprawdę z własnego doświadczenia, że to nie jest droga, tylko sobie zaszkodzicie. Tyle ode mnie. Widzimy się w następnym materiale za tydzień w poniedziałek. A tymczasem poproszę o subskrypcję i łapki w górę, udostępnienia, buziaki i życzę Wam miłego, wspaniałego dnia. Na razie!